Anony, słyszeliście właśnie TikToka. Jodła mi napisał, że mikrofon mu wydupiło i że odcinek mam nagrać ja, czyli TikTok. Tematem tego odcinka jest konkurs. Na PSC oczywiście. Wymaganie to subu Jodły u mnie, czyli u TikToka. Wejście na mojego Discorda, na Discorda Jodły. Dajcie lajka pod tym filmem, skomentujcie skończone.png. A konkurs skończy się dopiero wtedy, jak dobijecie mi 50 subów. Bo nie, zmieńcie to do 50K subów. Nie no, 50 subów mi wystarczy. Dobra, koniec tej atencji, nara.
Późno w nocy jest, nie mogę pójść spać. Pokój pełen dymu, chociaż siedziałem tu sam. W sumie już nie sam, za mną cały skład. Ej.
220 7.